Witam z tej strony Mariusz, to jest kolejny odcinek z serii Powrót do starszychgier. Tym razem mamy starszą grę, tutaj macie tytuł Far Cry, czy jakoś to się nazywa. Pisowie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana, no i komentowana widzowie, bo patrzcie, jakie stare gry, kurde, wam tutaj pokazuję fajne. Tato się już pisać. Widzowie, kurde, tu wiecie. Kurde, widzowie, wiecie, ile ta gra ma lat? O, panie. Widzowie, ta gra ma 21 lat, kurde, widzowie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało, widzowie. 21 lat, widzicie, jaka stara gra, widzowie. A była wydana ta gra 23 marzec 2004 rok. Co, to już 21 lat, kurde, ja pierdzielę, jaka starsza gra, widzowie. Zostawcie łapkę i dajcie mi znać w komentarzu, czy pamiętacie tą grę. Jak ktoś z was grał takie gry. Czy pamiętacie tą grę, bo kurde, widzowie, taka stara gra, zobaczmy, jak mi będzie działać. Na razie będziemy na łatwiejszy sposób. Łop, Boże, ale można. Ale pominąłem, widzowie. Co to jest, no? Widzowie, o Boże. Chcę przyciszyć, bo za głośna jest. Chcę się jest tu dźwięk. O. Za głośno jest, widzowie. Muzyki to nie włączę, bo mogą być prawa autorskie. Widzowie, patrzcie, o Boże, jak to wygląda. Ma, widzowie, taka stara gra. Na pewno ktoś ją z was grał. Pierwsza osobowa. Chyba 20 lat nie jest taka młoda, widzowie, 21 lat. Na pewno ktoś z was pamięta ją. Proszę, dajcie mi znać w komentarzu, jeśli pamiętacie tę grę.
Find a way out of here.
No tylko wersja angielska jest. Ja mam tej gry pierwszą część, drugą część, trzecią, czwartą, piątą, szóstą. Chcę pokazać wam takie starsze gry. Jak to schyli się? Jest. A to jak? A, czołgać trzeba się. Sobie, patrzcie, jak to ładnie wygląda. No już nie jest taka. Ciekawi sobie, kochani, czy kiedyś będzie ta gra odświeżona. Nowa grafika, ciekawi, czy kiedyś będzie. O, może kiedyś będzie. Trzeba poczekać. Poczekać może kiedyś.
Sobie, patrzcie jakie to. Grafika nawet taka. A musimy iść na górę, dobra. O, stary kości. Sobie, kurde, na pewno z was ktoś tą grę pamięta. Bo ja to ją pamiętam, grałem kiedyś.
Listen, dirtbag, keep an eye out for some punk in a red Hawaiian shirt.
Na starym pięcie.
If you see him, call me at once. Am I understood?
Yes, yes, sir!
I'm heading out.
Muszę uważać, bo ludzie są jakieś widzowie. O, było się. Patrz, jak widzowie ta grafika jest taka w miarę jest, ale porównajcie się widzowie te inne gry z tej serii, no te gry z tej serii. Jaka grafika, jaka tu. Jakoś się udało odpalić na Windows 11 tą starą grę widzowie. Kurde. Zapada się wszystko. A to się automatycznie zapisuje chyba. Nie automatycznie, myślałem, że można samemu zapisać. A jak to otworzyć? Sobie tylko nie... A, F.
Hello? Are you there?
Hello.
Pick up the radio if you can hear this. I know you're there. I've been tracking you since you
Na pewno ktoś z was tą grę pamięta, widzowie kochani.
I'm the guy who's going to tell you how to survive. Call me Doyle.
Ma...
How do I know I can trust you?
Już 21 lat ma, to już ładny wiek, jak na tą grę.
How about the fact that I haven't turned you in? That radio has a bioreader. Since I know you're there, I could have ratted you out already.
Good point.
Widzowie, dajcie mi znać w komentarzu, czy
Keep talking.
You need to get out of there and quickly.
chcecie jakąś serię z tej gry.
I'll help you as much as possible, but you don't have much time.
<clears throat>
There's an exit that will lead to a small camp. Be careful as you go. This area is crawling with mercenaries.
By the way, name's Jack Carver.
Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie jakieś odcinki z tej gry. Z tej gry. Jest taka stara gra, widzowie, bo jak na swój wiek, tam nawet w miarę to się odpaliło na moim laptopie.
Reports say you're in a red shirt. I suggest you grab some wearing red, or you'll be easily spotted.
Ale grafika to też. No, grafika to można trochę poczekać, bo to już nie już ma swój wiek. I sobie nie ma co narzekać, ale grafika. Grafika jakoś tam ładny w miarę jest, dobra. No trochę taka ponura, ale i sobie.
Hey, some good news. I'm picking you up
Ale może kiedyś jakaś będzie oświecona, ta.
You search and equip.
Może kiedyś im odświeżą tą grę. Kurde, jak ja mam tu ich powybijać? Helikopter? Jak ja ich powybijam? Jak?
Sobie, nie wiem, no nie wiem jak to zrobię. Sobie. Tam ryby wołała. Patrz jak widzowie, jak to wygląda. Jak na swój wiek. W miarę grafika jest. A ja może kiedyś twórcy tej gry odświeżą pierwszą część tej gry. Trzeba chwilę czekać. Widzowie, mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Jak się wam podoba, wpijcie 21 łapek w górę. No i jak ktoś tą grę pamięta, to zostawcie 21 łapek w górę.
Stay close and avoid contact if possible.
Jak pamięta z was ktoś.
You don't read.
To ktoś z was pamięta tą grę. Ciekawe, że w ogóle się obraz gry nagra, bo czasami to tak się wydaje, że obraz gry się nie nagrywa. To jak chcecie serię z tej gry, to dajcie mi znać w komentarzu. No, co to? Mięso. Kurczę, widzowie, o? Jak to wgrać? Co ja mam tutaj porobić? O nie! Jak ja mam stąd wyjść, widzowie? Jak zaczukałem ich nosem. O kurde! Widzowie, kurde. Jakoś dałem radę. Widzowie, wiecie, czemu akurat użyłem tego? Żeby amunicja nie szła. Widzowie. Żeby amunicja nie poszła. Musiałem trochę nosa użyć. Kurde, zużyłem granata, zmarnowałem tylko granata. Jeszcze. Żeby te dziki mnie nie zaatakowali. Apteczka. Jeszcze się dziki. Podziękujesz mi, dziku? Proszę bardzo. Sobie widzicie te dziki i to samo. Nie, uciekł sobie. Podziękował mi ten dzik. Co to się uratowałem. Musiałem użyć nosa, widzowie, bo kurde. Amunicja, żeby się nie zmarnowała. Teraz mnie się pochodzim tutaj. Sobie dajcie mi znać w komentarzu, czy pamiętacie tą grę. Przepraszam, że się powtarzam, ale tak jakoś to.
I've been able to tie your compass in with the transceiver. This means that now I can supply you with the bearings marker.
It should give you a rough idea of where to go at least.
Wszystkie już oblecałem budynki? Trzeba zacząć broń. Jeszcze coś jest. Ciekawe, jak ktoś jest. A, dobra.
Use your binoculars to survey the surroundings.
Kurde, tu jest całe miasto.
And movement tracking. Dr. Krieger has fitted everyone on the island with locator signals that you can track using the binocs.
Tu jest całe te miasto, widzowie. Mogę do tej łódki wsiąść, czy nie za bardzo? Nie, nie można. Nie można. Że jak chcecie odcinki z tej gry, to też zostawcie komentarz i napiszcie mi pod tym filmem chcemy serię z tej gry. Ciekawe, co tu będę mógł pływać, czy nie utopię się. Jestem ciekawy, zaraz zobaczę.
You should try to acquire one of their vehicles and drive to the helicopter refueling pad. It's on the other side of the island. From there, you can use one of their boats to escape.
Bajek, kurde. A. Jak na pierwszą część tej gry, to nawet kurczę dopracowana i była. Kurde, jak ja mam go zabić? Szukają mnie. <laughs> Ale tak pewnie mnie znajdą za jakiś czas. Co ty? Szukajcie, aż znajdziecie.
Take care. The mercenaries are trained to work together. If you alert one, they will bring others.
Posiłki chyba wezwali. Nie wiem po angielsku. Sobie, kurde, ciężko to grasz. Nie wiem, z której strony myśleli to. Kogoś jeszcze słyszę. Jeszcze ktoś idzie. O kurde!
You want some?
Kurde, HP mam mało. HP mam mało. Szkoda. Samo się nie ładuje. Bierze ktoś? HP muszę poszukać. HP, amunicja. Kurde, skąd mi strzela? No, już po mnie. Miałem, kurde, widzowie. Teraz po mnie będzie. Nie ma nikogo? Chyba nie ma. O kurde, amunicji mam mało. Myślałem, że nikogo nie ma, widzowie. Dałaś mi amunicję. Chyba ja wszystkich wybiłem. Kurde, kasę mi będzie. Mam to kartę dostępu? Nie wiem. Trochę widzowie jest, a jeszcze może być ta karta dostępna. No do tego samochodu muszę wsiąść. Dobra, ja wsiądę. Można to rozwalić. Dobra. Dobrze. Dobra, idziemy do samochodu.
I think they may be keeping Val in the old carrier refueling station.
No, nawet mogę strzelać, ale ta kamera mi się nie podoba, jasne. Kurde, to bym powinien przydać się jeszcze inna osoba. Gdzie tu jechać, widzowie? Tu amunicja się kończy też. Tu drugi samochód. Nie wiem, się jechać, widzowie, ja ten czuję. Oni. Chyba daleko nie pojedzie. O, zabije mnie, widzowie. Zabij mnie. Dobra, myślałem, skończymy odcinek. Kurde. Kurde, nie mogę dziadu zabić. Kurde, jak on mógł mnie pod wodą trafić? A, rekin będzie. Rekin będzie pod wodą. <laughs> Hehe. Patrz, chłopie. I czek, czek, czek.
Teraz to ja, ty kurde. O kurde. Is gone. A tak ładne szło. Widzowie. Dobra, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania na tym dzisiejszym odcinku. Będziemy kończyć to. Siemano, za 2 dni. Na razie. I dajcie mi znać w komentarzu, wam się podoba ta. To się pamiętacie tą grę i się wam się podoba.